Szalom, drogi ludu Boży. Niech Bóg wam błogosławi. Dzisiaj przeczytam fragment Słowa Bożego i omówię go. <clears throat> Mam nadzieję, że uda mi się zachęcić was do zbliżenia się do Boga, że uda się poruszyć wasze serca tak, jak moje zostało poruszone. <clears throat> Zaczynamy. A jeszcze mała uwaga. Jeśli ktoś ma przekład warszawsko-praski, numeracja wersetów jest przesunięta o 1. Śledźcie za mną. Ja dziś czytam z Biblii Tysiąclecia. <clears throat> Księga Powtórzonego Prawa, rozdział 29, od 9 wersetu do 30 rozdziału 20 wersetu. Tak? Powtórzonego Prawa 29, 9 do 30, 20. Stoicie dzisiaj wszyscy przed obliczem Boga waszego, Jahwe, wasi naczelnicy pokoleń, wasi starsi, wasi zwierzchnicy i każdy Izraelita, wasze dzieci i żony, i obcy, który przebywa w twoim obozie, począwszy od tego, który ścina drzewo, do tego, który czerpie wodę. Weszliście z Bogiem swoim, Jahwe, w przymierze, które Bóg wasz, Jahwe, zawarł dziś z wami pod przysięgą, aby was dzisiaj uczynić swoim ludem. On bowiem będzie dla was Bogiem, jak przyobiecał tobie i poprzysiągł przodkom waszym, Abrahamowi, Izaakowi i Jakubowi. <clears throat> Nie z wami tylko zawieram to przymierze i składam przysięgę, ale z każdym, kto tu stoi z wami dzisiaj w obliczu Boga naszego, Jahwe, i z każdym, kogo tu dzisiaj nie ma z nami. Wy wiecie, z kim mieszkaliśmy w Egipcie i jak szliśmy między narodami, wśród których droga nam wypadła. Widzieliśmy ich obrzydliwości, ich posągi z drzewa i kamienia, ze złota i srebra, które są u nich. Niech nie będzie między wami żadnego mężczyzny, ani kobiety, ani rodu, ani pokolenia, którego by serce się odwróciło od Boga naszego, Jahwe, idąc służyć innym bogom tych narodów. Niech nie będzie między wami korzenia wydającego truciznę lub piołun. A gdyby ktoś, słysząc słowa tego przekleństwa, pochlebiał sobie w sercu, mówiąc: będę miał pokój, nawet chodząc w uporze mego serca, w ten sposób sprowadzając zgubę na ziemię tak nawodnioną, jak i suchą. Nie zechce mu Jahwe przebaczyć, bo już rozpaliły się gniew i zazdrość Jahwe przeciwko temu człowiekowi. Spadną na niego wszystkie przekleństwa zapisane w tej księdze, a Jahwe wymaże jego imię spod nieba. Jahwe go wyłączy na jego nieszczęście ze wszystkich pokoleń Izraela stosownie do wszystkich przekleństw tego przymierza zapisanych w księdze tego prawa. <clears throat> Wtedy przyszłe pokolenie, wasi synowie, którzy po was powstaną, i obcy, który przebędzie z dalekiej krainy, widząc plagi tej ziemi i choroby, które na nią Jahwe ześle, powiedzą: Siarka, sól, spalenizna po całej jego ziemi. Nie obsieją jej, nie zakiełkuje, nie urośnie na niej żadna roślina, jak w zagładzie Sodomy, Gomory, Admy i Seboim, które Jahwe zniszczył w swoim gniewie i zapalczywości. I wszystkie narody powiedzą: czemuż to Jahwe tak uczynił tej ziemi? Dlaczego ten żar gniewu? I odpowiedzą: bo opuścili przymierze Jahwe, Boga ich przodków, zawarte z nimi, kiedy ich wyprowadził z ziemi egipskiej, a poszli służyć obcym bogom i oddawać im pokłon, bogom nieznanym, których on im nie przydzielił. Zapalił się gniew Jahwe przeciwko tej ziemi, sprowadzając na nich wszystkie przekleństwa zapisane w tej księdze. Wyrwał ich Jahwe z ich ziemi z gniewem, zapalczywością i wielkim oburzeniem i wygnał ich do obcej ziemi, jak to jest dzisiaj. Rzeczy ukryte należą do Boga naszego Jahwe, a rzeczy objawione do nas i do naszych synów na wieki, byśmy wykonali wszystkie słowa tego prawa. Kiedy się spełnią dla ciebie wszystkie te słowa, błogosławieństwo i przekleństwo, które ci obwieściłem, jeśli rozważysz je w swoim sercu, będąc między wszystkimi narodami, do których Bóg twój, Jahwe, cię wypędzi, jeśli wrócisz do Boga swego, Jahwe, będziesz słuchał Jego głosu we wszystkim, co ja ci dziś rozkazuję, i ty, i synowie twoi z całego swego serca i z całej swej duszy. Odwróci też i twój Bóg, Jahwe, twoje wygnanie i zlituje się nad tobą. Zgromadzi cię na nowo spośród wszystkich narodów, gdzie cię twój Bóg, Jahwe, rozproszył. Choćby twoje wygnanie było na krańcach nieba, zgromadzi cię stamtąd Bóg twój, Jahwe, i stamtąd cię zabierze. Sprowadzi cię Bóg twój, Jahwe, do ziemi, którą przodkowie twoi otrzymali w posiadanie, aby się odzyskał. Uczyni cię szczęśliwym i rozmnoży cię bardziej niż twoich przodków. Twój Bóg, Jahwe, dokona obrzezania twego serca i serca twych potomków, żebyś miłował Boga swojego, Jahwe, z całego serca swego i z całej duszy swojej, po to, abyś żył. Wszystkie te przekleństwa Bóg twój, Jahwe, ześle na twoich wrogów i na tych, którzy cię nienawidzą i będą prześladować. Ty znowu będziesz słuchał głosu Jahwe, wypełniając wszystkie polecenia, które ja tobie dziś daję. Twój Bóg, Jahwe, poszczęści tobie w każdym poczynaniu twojej ręki, w owocach twego łona, przychówku bydła i płodach ziemi. Bo Jahwe na nowo będzie się cieszył ze świadczenia ci dobrodziejstw. Mamy małą przeszkadzajkę, ale to nic. Jak cieszył się, wyświadczając je twoim przodkom. Jeśli będziesz słuchał głosu Boga twego, Jahwe, przestrzegając Jego poleceń i postanowień zapisanych w księdze tego prawa, jeśli wrócisz do Boga swego, Jahwe, z całego swojego serca i z całej swojej duszy, Gdyż polecenie to, które ja ci dzisiaj daję, nie przekracza twych możliwości i nie jest poza twoim zasięgiem. Nie jest w niebiosach, by można było powiedzieć, któż dla nas wstąpi do nieba i przyniesie je nam, a będziemy słuchać i wypełnimy je. I nie jest za morzem, aby można było powiedzieć, któż dla nas uda się za morze i przyniesie je nam, a będziemy słuchać i wypełnimy je. Gdyż słowo to jest bardzo bliskie, blisko ciebie, w twych ustach i w twym sercu, byś je mógł wypełnić. Patrz, kładę dziś przed tobą życie i szczęście, śmierć i nieszczęście. Ja dziś nakazuję ci miłować twego Boga, Jahwe, i chodzić Jego drogami, pełniąc Jego polecenia, prawa i nakazy, abyś żył i mnożył się, a twój Bóg, Jahwe, będzie ci błogosławił w kraju, który idziesz posiąść. Ale jeśli swe serce odwrócisz, nie usłuchasz, zbłądzisz i będziesz oddawał pokłon obcym bogom, służąc im, oświadczam wam dzisiaj, że na pewno zginiecie. Niedługo zabawicie na ziemi, którą idziecie posiąść po przejściu Jordanu. Biorę dziś przeciwko wam na świadków niebo i ziemię. Kładę przed wami życie i śmierć, błogosławieństwo i przekleństwo. Wybierajcie więc życie, abyście żyli wy i wasze potomstwo, miłując Boga swego Jahwe, słuchając Jego głosu, lgnąc do Niego, bo tu jest twoje życie i długie trwanie twego pobytu na ziemi, którą Jahwe poprzysiągł dać przodkom twoim, Abrahamowi, Izaakowi i Jakubowi. Koniec cytatu. No, synu, teraz tak sobie kucniemy. Zadajmy sobie najpierw pytanie, jaki jest kontekst, tak, tego tekstu? Rzućmy okiem na wersety poprzedzające ten fragment. Gdzie byli Izraelici oraz co się działo chwilę przed. I otwieramy rozdział 28, 27, kilka rozdziałów dalej. I ani widu czasu akcji i okoliczności. Tak? No nie możemy odnaleźć. Księga Powtórzonego Prawa ma to do siebie, że jest niejako relacją, takim listem Mojżesza do Izraela. W pozostałych księgach mamy opisy wydarzeń, miejscowości poprzeplatane ogłoszeniami Bożych przykazań. Tak? A w tej księdze jest trochę inaczej. Oczywiście jest to moja luźna interpretacja. Teolodzy mogliby się ze mną nie zgodzić. Narracja jest częściowo ze strony Mojżesza, a częściowo osoby trzeciej. Jak tak zwrócicie uwagę. Jak dla mnie Księga Powtórzonego Prawa jest właśnie czymś w rodzaju listu Mojżesza. List świętego Moszego do Hebrajczyków.
Tak? Dobra, miejsce akcji akurat jest nam znane. W 31 rozdziale jest przekazanie przewodnictwa Jozuemu, a to było krótko przed wkroczeniem do ziemi obiecanej. Czyli minęło ponad 40 lat od wyjścia z Egiptu. Całe jedno pokolenie zdążyło się narodzić w czasie tej wędrówki i całe jedno pokolenie zdążyło umrzeć. I zauważyłem tutaj ciekawe podobieństwo. Jedno pokolenie ma niesamowity kontakt z żywym Bogiem. Dzieją się przełomowe rzeczy. Dużo przeszli. Ale do miejsca obietnicy nie doszli. Spójrzmy ileś pokoleń dalej. Dawid, mąż Boży, dużo przeszedł. Miał niesamowity kontakt z Bogiem. Ale świątyni Bogu nie zbudował. Zrobił to jego syn, kolejne pokolenie. Może to podobieństwo być w jakiś sposób prorocze. Pewnie gdyby dobrze pomyśleć, jest więcej podobnych przykładów. Dobra, wracamy do kontekstu. Chwilę wcześniej, zanim się dzieje akcja dzisiejszego fragmentu, Izrael miał ogłoszone konsekwencje stosowania się do warunków przymierza i konsekwencje niestosowania się do warunków przymierza. Bóg, jako suweren, utworzył naród i ogłosił swoje przymierze. To nie była umowa cywilnoprawna, nie było negocjacji. A my chcemy tak, a my to, a my tamto. Bóg ogłosił i Izrael miał wybór. Albo się podporządkuje, albo się włączam do przymierza, albo też nie, tak? Albo się włączam i jestem jakby, staję się ludem Bożym, tak? Zanim to się stało, każdy miał wybór. Ale jeśli lud odpowiedział pozytywnie na warunki przymierza, dołączył do przymierza i teraz musiał już postępować według tego przymierza. Wyjaśnię to inaczej. Może na pewnym trywialnym przykładzie. Jeśli ja zawrę umowę z firmą telekomunikacyjną, to muszę grać według ich zasad, tak? Bo jak nie, to mnie odłączą. Mogłem nie zawierać z nimi umowy, ale nie miałbym telefonu. Chcę telefon? Muszę mieć umowę. Mam umowę, muszę się do niej stosować. Rozumiecie obraz, tak? I Bóg, przedstawiwszy warunki przymierza, zachęcał lud. Patrz, kładę dziś przed tobą życie i szczęście, śmierć i nieszczęście. Tak? Albo kolejny fragment, kilka wersetów dalej, tam było kładę przed wami życie i śmierć, błogosławieństwo i przekleństwo. Wybierajcie więc życie, abyście żyli. Niedawno nagrałem wykład Po co nam Boże przykazania? Zachęcam do przesłuchania, to tak w temacie. Dobra, lecimy z fragmentami. Rozdział 29, wersety 9 do 12.
Przeczytajcie je sobie, tak? A ja przejdę od razu do komentarza. I troszkę go sparafrazuję oczywiście, tak? Zobaczcie. Stoicie tu dziś wszyscy, tak? Zobaczcie, jaką drogę przeszliśmy. Z niewolników staliśmy się zorganizowanym narodem z własnym systemem prawnym. Mamy swoich sędziów, starszych naczelników pokoleń. Jesteśmy tu wszyscy. Są wśród nas nawet ci, którzy pochodzą od innych narodów, a dołączyli do Izraela. I wszyscy, jak tu stoimy, weszliśmy w przymierze z Bogiem. Jesteśmy Bożym ludem, tak? Na mocy tego przymierza. Bóg się o nas zatroszczy. Obiecał to nam, obiecał to także naszym przodkom. Bóg w przymierze ze swoim ludem zaangażował całe niebo i ziemię. Przymierze to zostało ogłoszone na cały świat. Dowiedziały się o nim ówczesne narody, a przynajmniej cała okolica, tak? Dość tajemniczo brzmią wersety 13 i 14. Czy Bóg miał na myśli, że przymierze zostało ogłoszone i obowiązuje wszędzie, na całej ziemi? Czy zostało ogłoszone odnośnie tych, którzy byli z Izraela, ale już pomarli? A może ogłoszone jest dla nich i dla ich dzieci, które się narodzą w przyszłości? To akurat zacytuję 13 i 14 werset. Nie z wami tylko zawieram to przymierze i składam przysięgę, ale z każdym, który tu stoi z wami dzisiaj, w obliczu Boga naszego Jahwe i z każdym, kogo tu dzisiaj nie ma z nami. Ja jestem przekonany o interpretacji numer 1, ale zostawiam wam pole do wyboru. Wolę się w tym miejscu na chwilę zatrzymać i pomyśleć, tak? Co autor miał na myśli. Do tego was też zachęcam. Ktoś by mnie spytał, dobra, ale dlaczego interpretacja numer 1? Że zostało ogłoszone i obowiązuje wszędzie na całej ziemi. Dlaczego tak? Moim zdaniem przymierze zostało zawarte i każdy, kto o nim usłyszy, może do niego dołączyć i stać się częścią ludu Bożego. Tak? Przypominam, przymierze zostało zawarte nie z woli ludzkiej, tylko Bóg jako suweren wystąpił z przymierzem, a ludzie mieli jedynie wybór. Wchodzę to, czy nie wchodzę. Tak? Podobnie jest z przymierzem w Mesjaszu. Zostało zawarte niezależnie od naszego działania i niezależnie od naszych wysiłków. Możemy w nie wejść, a możemy i nie wejść. Konsekwencje obu posunięć są nam znane, tak? Kolejne wersety.
Ludzie drodzy, przypomnijcie sobie, z czego Bóg was wyciągnął. Tak? Poznaliście Boże prawo, Boże przykazania. Wiecie już, że są sprawiedliwe, wiecie, że są dobre. One określają, co jest grzechem, co jest dobre, a co złe. Instruują nas, jak postępować, żebyśmy żyli w zdrowiu i dobrych relacjach z otoczeniem. Przypomnijcie sobie Egipt. Lud, który kłaniał się bóstwom w postaci rzeźbionych figurek, obrazków. Owszem, oni by powiedzieli, że nie biją pokłonów do figurki, tylko do bóstwa, które ta figurka reprezentuje. Tak? Ja poznałem kiedyś pewną chrześcijankę z Lublina, która twierdziła, że w modlitwie do obrazka nie widzi nic złego. Ona modli się do Boga, a obrazek pomaga jej się skupić na modlitwie, czy też wyobrazić sobie wygląd osoby, do której się modli. Egipt miał więc swoją religię, swoje obrzędy, swoją kulturę. Mieli jakiś kodeks praw i norm postępowania. Czy sprawiedliwy? W tamtych czasach różne narody miały swoje kodeksy cywilne, bardziej surowe, mniej surowe, bardziej mądre i mniej mądre. W ogóle godne uwagi jest to, że ówcześni królowie dążyli do tego, żeby ich kodeksy praw były oparte na wszelkiej dostępnej mądrości. Pozwolę sobie zacytować fragment komentarza z Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego. Komentarz do Pisma Świętego. W pewnych zbiorach dokumentów prawnych Bliskiego Wschodu pojawia się prolog i epilog wyjaśniający, że prawa dowodzą, jak mądry i sprawiedliwy jest król. Koniec cytatu. No, tak, baw się ładnie. I zobaczcie, ówczesnym władcom, tym dawnym królom, zależało, aby ich państwa się rozwijały, a ludzie żyli w pokoju, w spokoju, tak? I szkoda, że dzisiejsi władcy odeszli od tej idei. Tora wśród wszystkich starożytnych kodeksów uchodzi za najbardziej humanitarną i sprawiedliwą, gdzie szanowane jest życie ludzkie. Warto też podkreślić, że żaden człowiek, żaden król Izraela nie może poszczycić się swoją mądrością, że to on jest taki wspaniały i mądry. Tak? Ten zbiór praw został dany od samego Boga, a Bogu nikt chwały nie odbierze. Idziemy dalej. Pamiętacie? Przeszkadzajka moja wspina się na mnie. No. Mam małego synka, który już stawia, no nie, jeszcze nie stawia pierwszych kroczków, ale lubi się wspinać na tatę. I sobie raczkuje tu i ówdzie. I jęczy, jak nie może na rączki.
Wracamy do tematu, tak? Pamiętajcie, skąd żeście przyszli, tak? I zobaczcie, z czego Bóg was wyciągnął. Zobaczcie, z czego ja was wyciągnąłem, tak? To jest parafraza. I uważajcie, to są kolejne wersety, uważajcie, aby nie znalazł się pośród was gagatek, 18 werset, który stwierdzi, że wszystko mi wolno, tylko łaska. Tak? To jest, podkreślam, parafraza wersetu. Ale chodzi dokładnie o to samo. Nic się nie zmieniło. Mogą pojawić się i pojawiają osoby, które na ustach mają przymierze z Bogiem, a żyją jak narody. Jestem pod łaską i mogę robić co chcę. Po co mam być pouczany przez prawo? Duch Święty mnie prowadzi. Ja wiem lepiej. I tak dalej, i tak dalej. Tak? Co jest napisane o takich ludziach? 19 werset. Jahwe wymarze jego imię spod nieba. Tak? Bóg się nie patyczkuje, jest tylko łaską. Ważna rzecz. To nie jest takie zero-jedynkowe, tak? Więc nie siadajmy teraz na tronie i nie sądźmy pochopnie, tak? Przymierze mówi, że jeśli grzesznik przemyśli swoje zachowanie, będzie pokutować i się nawróci, Bóg mu przebaczy. Czytaliśmy o tym. Ale zwracam uwagę na postawę popularną wśród wielu protestantów, postawę hiperłaski. To nie jest nowa nauka, to już się zdarzyło kilka tysięcy lat temu. Kolejne wersety, aż do 28, mówią o tym, że nawet poprzez grzech ludu można zewangelizować narody. Otóż gdy ziemia izraelska w wyniku grzechu zostanie zniszczona, jak to miało miejsce w rejonie Sodomy, i narody ościenne przechodnie, tak, podróżnicy jacyś zobaczą, co tu się stało, tak, za co Bóg was tak pokarał. A właśnie za to, że złamaliśmy przymierze z Nim, nie uszanowaliśmy naszego Boga i żyliśmy bezbożnie. Wnioski nasuną się same. Werset 28 pozwolę sobie pominąć, bo jest to moim zdaniem temat na inne nauczanie. Nie bardzo rozumiem, dlaczego tutaj się znalazł. Może ktoś z was wie i chętnie się podzieli informacją. 30 rozdział. Pierwszy do trzeciego wersetu. Teraz omówię. Generalnie zasada. Nawróć się, a będziesz zbawiony, tak? Dział z błogosławieństwami i przekleństwami z 28 rozdziału stanowi jakby to tak jak w aucie. Jeśli mam światło włączone, świeci kontrolka, że lampy działają, tak? Jeśli włączę kierunkowskaz w lewo lub w prawo, świecą się kontrolki mówiące, że światła kierunkowe działają, tak? Jeśli coś...
Jeśli coś w aucie jest nie tak, to także mówi o tym pewna kontrolka. Tak to rozumiem. Według postanowień tego przymierza, jeśli człowiek postępuje dobrze, to to widać. Jeśli postępuje źle, to to też widać. Lista przekleństw jest bardzo długa. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę na proporcje, czy też dysproporcje. Tak? I to nie jest dlatego, że Bóg jest sadystą, czy kimś tam. Po rozlicznych przekleństwach, czy takich różnych sytuacjach, człowiek ma poznać, w jakim miejscu się znajduje. Tak? Że jeśli doszedł do jakiegoś miejsca, jeśli ma przekleństwo w swoim życiu, niech usiądzie i zastanowi się nad swoim życiem. To po to to jest. Finalnym punktem jest już wysiedlenie, tak? Wysiedlenie i drwiny narodów z wysiedleńców. Totalny upadek. Naród zdziesiątkowany, chory, słaby i rozproszony. Ale gdy w końcu usiądzie i zastanowi się nad swoim życiem i pożałuje tego, co czynił, czy też co czynili jego ojcowie, gdy nawróci się do wiekuistego z całego swojego serca, to co jest napisane? Bóg mu te grzechy przebaczy i ściągnie go z powrotem do jego ziemi. Może nie od razu, tak jak i nie od razu ich wyrzucił. Ale zobaczmy, co mówią prorocy. Zawrę z wami nowe przymierze. Włożę moje prawa w wasze serca. Będziecie służyć mi nie z musu, tylko z miłości. To będzie nowe przymierze. I wykreślę listę przekleństw z 28 rozdziału. Przebaczę wam i wrócicie do ziemi Izraela. Przyjdzie zatem czas, że wrócimy, tak? Jeden z moich ulubionych wersetów. 30 rozdział, 11 werset. Gdyż polecenie to, które ja ci dzisiaj daję, nie przekracza twych możliwości i nie jest poza twoim zasięgiem. Koniec cytatu. Ilu z nas zna chrześcijan, którzy twierdzą, że przykazania Boże były dla nas zbyt ciężkie, dlatego Bóg musiał je usunąć? Tak? Każdy z nas zna taką osobę. No, masz tutaj papierek, proszę. Ilu z nas słyszało taką diabelską mowę, tak? Przykazania były za ciężkie? Czy może nam się nie chciało pracować nad swoim charakterem? Co? Co w przykazaniach jest takie ciężkie i tak trudne? Nieoszukiwanie? A może niecudzołożenie? A może jeszcze coś innego? Może życie w uczciwości jest za trudne? Dwojakie odważniki? No, cholernie trudne są te przykazania. Tak? Ciężko mi jest, jeśli znajdę zagubioną rzecz i muszę ją oddać właścicielowi. No ciężko, ciężko. Niektórzy ludzie poprzez przekręcanie listów Pawła, inne pomijają, ale o tym za chwilę, przekręcają listy Pawła, bo nie znają treści Tory.
Są przekonani, że Bóg posłał Jezusa, aby ten zniósł Boże przykazania. Tak? Nie wolno wam kraść, ale wkrótce umrę na krzyżu i wtedy już będziecie mogli, bo obejmie was moja łaska. Czy Jezus tak nauczał? Czy tak nauczali apostołowie? Paweł pisze, że żadne prawo cię nie zbawi, tak? I wszystko, co pisze, pisze właściwie w kontekście zbawienia, bo z tym w zborach ludzie mieli największe problemy. Zachęcam do lektury Dziejów Apostolskich. Wspomniałem, że pewne listy apostolskie są pomijane. Na przykład pierwszy list Jana. Tam jest jawnie i wyraźnie napisane, że mamy nie grzeszyć. Ale jeśli ktoś chce grzeszyć, to i tak znajdzie na to sposób. Wykręci definicję, coś przemilczy, przeinaczy i żyje jak poganin. Dla chętnego nic trudnego, tak? Dla chcącego nic trudnego, takie przysłowie. Paweł podał definicję grzechu, a chrześcijanie w XXI wieku mają własną definicję grzechu. O! Przykazania Boże nie są ani za dalekie, ani za ciężkie dla osób, które mają je w sercu, którzy z miłości do Boga chcą je wykonywać. Dla chcącego nic trudnego. Na tym polega nowe przymierze, że Bóg wkłada swoje prawa do naszych serc, a Duch Święty sprawia w nas chcenie i wykonanie. I takie przymierze było zapowiadane. Księga Ozeasza mówi: bo drogi pańskie są proste, kroczą nimi sprawiedliwi, lecz potykają się na nich grzesznicy. Koniec cytatu. Wybierzcie życie, a będziecie żyć. Mam nadzieję, że ten wykład był dla Was błogosławieństwem. Shalom.